W takiej pięknej... O, siema. Cześć. Kupiłem
Zgromadzonych na wystawie laureata pierwszej nagrody konkursu Inspiracje 2023, pana Piotra Sobiesiaka. Ja przekażę mikrofon. Pozwoli, tak? Dzisiaj ja będę mniej mówiła, teraz powie jeden z, znaczy fundator fundacji i potem przekażemy głos panu.
Dzień dobry Państwu. Ja myślę, że w szczególności chcielibyśmy usłyszeć kilka słów od zwycięzcy, ponieważ konkurs Inspiracje jest nie tylko tak jakby pytaniem albo pewnego rodzaju poszukiwaniem inspiracji przez artystę, tudzież jury i radę konkursową, ale my chcemy o tej inspiracji usłyszeć w szczególności laureata. Czym się kieruje w swojej sztuce, co inspiruje w jej sztuce. Dzieła nam się bardzo podobały, zresztą zostały bardzo wysoko ocenione i docenione przez członków kapituły fundacji. Myślę, że w szczególności powinniśmy prosić o Pana interpretację swojej sztuki, ale też kilka słów refleksji, również takich osobistych, pokoleniowych i artystycznych. Proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję wszystkim przede wszystkim za przybycie. Bardzo miło jest zobaczyć starych przyjaciół i nowych również. Chciałem zacząć od podziękowań właśnie dla fundacji i dla pani Mai Kluzy, która tutaj bardzo, bardzo mnie wspierała i przy realizacji tej wystawy i swoim doświadczeniem i wiedzą. I przede wszystkim chciałem podziękować właśnie za to, że mogłem być, zostałem tak wyróżniony w tym konkursie. Właśnie na pana ręce złożyć to podziękowanie. A mówiąc o samych pracach, możemy tutaj zobaczyć 6 rzeźb z cyklu Nubes Formales oraz 4 obrazy, które są Nazywają się Afezes Transgression. Cykl Nubes Formales to cykl takich rzeźb, nad którymi konsekwentnie pracuję już od wielu lat. Pierwsza z tych prac powstała w 2019 roku. Jest to działanie bardzo formalne. Spośród moich wszystkich realizacji ten cykl ma najbardziej zwartą jakby strukturę właśnie po stronie formalnej, bo cały pomysł na tę pracę wywodzi się od takiego prostego założenia, które jest pewnego rodzaju lekcją rzeźby i mówi o tym, co się zmienia w percepcji danej pracy, kiedy przesuwamy tym jednym suwakiem, który jest materiał. Jeżeli Państwo zwrócą uwagę, wszystkie te prace wywodzą się od tego samego kształtu. W bryle, samej bryle tej rzeźby wychodzi jakby tożsama bryła, tożsama forma, która jest jakimś takim nieorganicznym, nieokreślonym kształtem. A jedyne zmiany, jakie zachodzą na przestrzeni całego cyklu, który powstawał właśnie przez ostatnie lata, są to zmiany materiałowe. I często właśnie ten materiał sprawia, że praca nabiera kompletnie innego znaczenia, kompletnie innych sensów. Tak samo jak na przykład najlepszym przykładem tego działania jest praca, obok której się teraz znajduję. Jest to Nube Negra, czyli Nube znaczy po hiszpańsku chmura. Większość z tych prac jest właśnie nazwana od chmur i różnych sytuacji z tym związanych. Nube Negra jest to czarna chmura. Ta czarna chmura jest jakby doskonałym przykładem tego działania, bo widzimy tutaj bryłę, mięso rzeźby stworzone jest z asfaltu, czyli materiału, który jest zarezerwowany zwykle dla przestrzeni użytkowych, który kompletnie nie kojarzy się z tym polem sztuki, które zwykle jest zawężone do materiałów szlachetnych, czy klasycznych, czy tradycyjnie używanych w pracach. I mamy tutaj właśnie przelicowanie tej sytuacji, gdzie z asfaltu jest zrobiona główna rzeźba i stoi ona na postumencie, podstawie z marmuru z Carrary, czyli marmur z Carrary jest materiałem najbardziej w sztuce jakby szlachetnym, bo są to te same kamieniołomy, które w historii sztuki możemy znaleźć w pracach czy Michała Anioła, czy Berniniego, czyli praktycznie gigantów rzeźby, którzy jakby w tej zbiorowej świadomości definiują to, czym w ogóle rzeźba dla nas jest. I tutaj właśnie ten marmur z Carrary, czyli materiał, w którym powinno zacząć funkcjonować rzeźba, jest tylko podstawą, jest pewnego rodzaju wywindowaniem rzeźby, która sama z siebie stworzona jest właśnie z asfaltu, czyli materiału no bardzo, bardzo przyziemnego. Tak w każdej z tych prac mogą Państwo zauważyć właśnie te zmiany na osi materiał, którą jest właśnie to mięso rzeźbiarskie i podstawa. Tutaj na przykład mamy jeden z bo ta czarna praca jest jedną z dwóch pierwszych realizacji, które powstały w ramach tego cyklu. Pierw powstała praca, która się nazywała Nobita, była z alabastrowego gipsu na ażurowej, stalowej konstrukcji, a później powstała te prace, które troszkę tutaj widzicie Państwo na tle, Na tle tych drewnianych ścian są to realizacje najnowsze. Są to realizacje z tego roku i tutaj również widzimy ten sam zabieg, czyli <clears throat> zmiany materiałów, na przykład miedź, czyli materiał również raczej rzadziej używany w rzeźbie, skonfrontowany jest z betonową podstawą. Czyli mamy beton, na którym znajduje się rzeźba z materiałów miękkich, parafiny i olei, które właśnie trzymają ten kształt. Także cały ten cykl jest bardzo zwarty formalnym działaniem, który jest pewnego rodzaju lekcją rzeźby i opowiada nam o tym, jakie możliwości ona daje nam jako twórcom, nawet przy tych prostych zmianach, które są tylko zmianami materiałowymi, czy zmianami słowo dystansu, który dzieli rzeźbę od postumentu. A obrazy, które mogą Państwo zobaczyć, są to działania również wywodzące się z rzeźby, bo kiedyś parę lat temu miałem taki cykl większych trochę realizacji, które nazywały się Afezis, były to wielkoskalowe prace, które były właśnie bardzo wrażeniowo obudowane. I na tych pracach, te obrazy, które tu widzimy, są pewnego rodzaju oskurowaniem tamtych rzeźb, bo te głębokie wrażeniowe faktury, one są dosłownym przeniesieniem tych formuł, które zaistniały wpierw w świecie rzeźby na płótno, czyli na płaszczyznę malarską. Jeśli będą Państwo mieli jakiekolwiek inne pytania, to bardzo chętnie na nie odpowiem w rozmowach już nieco bardziej indywidualnych. I kończę raz jeszcze dziękując za ten zaszczyt, który mnie spotkał, za to wyróżnienie i Państwu również za przybycie.
Ja jeszcze dodam, że ta wystawa rzeźby, bo malarstwo to też prawie jak rzeźba, bo to jest taki relief, taki głęboki, jest głębokie fakturowe.
Tak.
Znakomicie się wpisuje w architekturę tego budynku. Budynek nowoczesny, sztuka nowoczesna. Świetnie to się komponuje. Uważam, że bardzo trafiona wystawa i gratuluję gorąco tej wystawy. I co jest bardzo jeszcze istotne, że pan sobie sam wszystko to tutaj urządzał. To też jest bardzo ważne, bo to jest taka szkoła życia. Tak trzeba.
Tak, dokładnie jestem autorem też tej kompozycji zaaranżowania.
Tak. No właśnie. I to też bardzo doceniam.
Dziękuję.
I proponuję korzystać, że autor jest blisko i pytać, a po pytaniach zapraszamy na lampkę wina i poczęstunek. Zapraszamy. Zapraszamy do wina. Pan
Maskę z uśmiechem, którą wszyscy to... O, hej, cześć!
No tak, ale wie pan, ja już nie gonić.